Cześć! W tym odcinku pokażę Ci, jak uruchomić warstwę danych na platformie WooCommerce, korzystając z darmowej wtyczki WordPressa. Czyli mówiąc krótko, jak sprawić, aby te dane, które właśnie widzisz na ekranie, były również dostępne dla Ciebie do dalszej obróbki w Google Tag Managerze, czyli żebyś miał dostęp do danych użytkownika, ilości i wartości przedmiotów w koszyku, wyświetlonych innych produktów i tak dalej. Możesz spytać, ok, ale dlaczego akurat WooCommerce? Czemu nie pokazujesz tego na innych platformach? Ano dlatego, że na innych platformach najczęściej ten problem jest rozwiązywany zupełnie inaczej. Na przykład na platformie IdoSell jest natywna integracja, wystarczy podać swój strumień danych i wszystko dzieje się automatycznie, wszystko trafia do Analyticsa, Google Tag Managera rzadko kto ogląda. Tak samo mamy na Shoperze, w zakładce do, dodatki integracje dodaje się swój identyfikator pomiaru i już. Na PrestaShopie wszystkie bolączki załatwia siedemdziesiąt euro, a na WordPressie, jak to na WordPressie, jest wtyczka. Dzięki uprzejmości pana Tomasa ponad sześćset tysięcy użytkowników ma warstwę danych uruchomioną i dzielnie z niej korzysta. Co prawda ta wtyczka nie zawsze też sobie jest w stanie poradzić z tą wolnością, jaką daje WordPress, bo bardzo często wtyczka goni wtyczkę. Mamy jakieś latające koszyki, dziwne płatności i na samym końcu no, jakieś gotowe szablony kontenerów niekoniecznie sobie radzą. Ta wtyczka też może nie podać wszystkich danych, także trzeba czasami zrobić no, wszystko ręcznie. W naszym przypadku jest jednak inaczej, ta wtyczka działa fantastycznie. Chciałbym pokazać Ci, jak ją poprawnie sobie zainstalować. Po znalezieniu jej i dodaniu do swojej instalacji WordPressa należy przejść do ustawień, podać sobie tutaj swój um, identyfikator Tag Managera i w zależności od tego, czy chcesz, aby ta wtyczka również implementowała o, ten kod na stronie za Ciebie, czy nie, musisz wybrać tutaj odpowiednie opcje. Ja mam to wyłączone, gdyż implementuję ten kod troszeczkę inaczej. Natomiast jeżeli masz taką ochotę, możesz kliknąć on. Nie do końca jest to zgodne z RODO, więc No ja nie polecam. Są inne metody, ale to jest temat na zupełnie osobną rozmowę. Nie o to tutaj w tej wtyczce chodzi. Chodzi tu nam raczej o jej możliwości dotyczące właśnie warstwy danych. Przejdźmy sobie zatem do kolejnych zakładek. W zakładce Basic Data mamy możliwość odznaczenia wszystkich informacji dotyczących postu, tagów, kategorii i tych innych charakterystycznych dla WordPressa właściwości. Oczywiście chcemy je wszystkie w naszej warstwie danych. Również informacje dotyczące wyszukiwania czy naszych odwiedzających. Przy czym pamiętaj, że do Analyticsa nie możesz wysyłać żadnych informacji, które pozwoliłyby na identyfikację tego użytkownika w sposób jakby taki ostateczny, czyli na przykład e-mail nie jest dozwolony, więc ja mam zaznaczony tutaj samo I D, które będzie zupełnie wystarczające. Tak samo chcemy informacje dotyczące przeglądarek czy urządzeń, natomiast nie zaznaczamy nic na temat <laughs> pogody. Ta usługa działa dość kiepsko. Jeżeli ja na przykład wpiszę swój adres I P na IPstacku, to dowiem się, że mieszkam w województwie mazowieckim w miejscowości Śródmieście. No, nie jest zbyt dokładne, także raczej można sobie to odpuścić. Ok, przejdźmy dalej. W zakładce Eventy mamy możliwość odznaczenia informacji dotyczących zarówno formularzy, jak i rejestracji bądź zalogowania się użytkownika. Te dwa dolne są jakby oczywiste. Tu zalecałbym włączenie tego w momencie, kiedy to śledzenie natywne Analyticsa dotyczące interakcji z formularzami nie działało w swoim wypadku dobrze, bo to się niestety zdarza. Te natywne rozpoznawanie interakcji z formularzami niekoniecznie działa tak, jak Google by tego chciał. Także korzystając z, z Debug View i z Tag Assistanta warto sprawdzić, czy formularze na Twojej stronie działają poprawnie. Jak nie, należy je również skonfigurować ręcznie, a pomiar zaawansowany wyłączyć. Więc akurat na mojej stronie formularze nie działają natywnie, więc ja mam to zaznaczone.
Jeśli chodzi o Media Events, to tutaj odznaczone, pomiar zaawansowany dotyczący wideo działa bardzo dobrze, także to można sobie odpuścić. Tak samo scroll tracking i możemy przejść bezpośrednio już do integracji. Jeśli korzystacie z Contact Form siedem, warto zaznaczyć, ale to, co nas interesuje najbardziej, to WooCommerce. W tym miejscu należy odznaczyć sobie tą drugą opcję. Ta pierwsza jest już w trakcie wycofywania oraz zaznaczyć sobie inne dane, które nas jak najbardziej interesują, czyli na przykład zawartość koszyka albo informacje dotyczące klienta oraz w tym wypadku zamówienia. Możemy tutaj także sterować ilością produktów, które będą widoczne w tak zwanych impresjach. Chodzi o to, że jeżeli klient wejdzie na stronę na przykład z kategorią jakichś produktów i wyświetli się długa lista produktów, to na przykład sto, to niekoniecznie chcemy <laughs> załadować wszystkie sto produktów do naszej warstwy danych. Najprawdopodobniej klient nie zwróci uwagi na więcej elementów niż na przykład pierwsze pięć od góry, w zależności oczywiście jaki jest layout waszej strony. OK. Mamy tutaj również możliwość integracji z Google Optimize'em, który niestety zostanie wyłączony w tym roku, z A M P i z Cookiebotem. Jeśli chodzi o opcje zaawansowane, to najprawdopodobniej nie ma większego powodu, żeby tutaj zaglądać i w zasadzie gotowe. W tej chwili, jeżeli ta wtyczka jest włączona, te wszystkie informacje powinny znaleźć się również u Ciebie. Jeśli masz kłopoty z konfiguracją swojego G A cztery, odezwij się. Wejdź na naszą stronę, wypełnij formularz i umów się ze mną na krótkie, niezobowiązujące spotkanie. Na pewno znajdziemy wspólnie jakieś rozwiązanie. Link znajdziesz w opisie.